Dobry wieczór. Ciekawe, czy oj, ośmioro was nie śpi. <laughs> O tej porze już jedenaście osób. Pozdrawiam Państwa. E, dzisiaj troszeczkę przy ziemię, tak bardziej przyziemna e, opowieść moja. E, e, no tak, ale zwróćcie uwagę, tutaj ostatnio mądrzę się trochę i opowiadam o jakimś innym świecie, o tym, że nasze życie jest jako właściwe gdzie indziej. E, e, wielu z was może mnie posądzać o pewną taką brudną filozofię, że Jackowski na starość sobie ubzdurał jakieś tam historie, e, ponieważ jest stary i, i, i bliżej mu ku śmierci, więc e, wymyśla historie alternatywne, żeby, <laughs> że, żeby miał jakąś nadzieję, że gdzieś się jeszcze znajdzie i będzie funkcjonował i istniał. E, rzeczywiście może by te moje opowieści byłyby niewiele warte o tym innym świecie, o, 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 o tym, dlaczego tu jesteśmy. Gdyby nie właśnie te przerywniki, które są bardzo wymowne i istotne. Hello Anna, witaj. Leon Z, siema Krzysiek, siema kolego. Witam, kącik, o, szybko to przelatuję. Witam was. Jest już was prawie trzysta osób. E, kilka dni temu trafnie wskazałem zwłoki mężczyzny w Ełku, w Jeziorze Ełckim. Wyciągnęła go grupa pana Rokusa, e, specjaliści. Mieliśmy razem styczność też w działaniu w sprawie pana Staraka. E, e, ta głośna sprawa w tym roku. E, chcę wam dzisiaj opowiedzieć, dzisiaj się wyjaśniła sprawa zaginięcia sprzed już paru dni starszej pani. E, ta kobieta mieszkała w takiej niedużej miejscowości Iłowa Osady, e, koło Działdowa, czyli warmińsko-mazurskie bardziej tutaj gdzieś te rejony. E, kilka dni temu, trzy bodajże dni temu lub cztery, powiedzmy trzy dni temu, zwrócił się młody mężczyzna do mnie z prośbą, o rozpaczliwą prośbą, gdyż to chyba była jego babcia, jeżeli się nie mylę, zaginęła kobieta Janina Pawłowska z miejscowości Iłowa Osady koło, koło Działdowa. Ta pani cierpiała na, na demencję starczą. Kilka dni temu wzięła z sobą rower i znikła. E, tutaj e, na łamach S K Olsztyn, ale też wiele prasy pisało, że ta pani zaginęła. Tu jest e, ogłoszenie o zaginięciu, informacja o zaginięciu.
E, policja w Działdowie poszukuje zaginionej siedemdziesięciotrzylatki. Kobieta ma demencję starczą. siedemdziesięciotrzyletnia Janina Pawłowska pochodzi z Iłowa Osady, e, województwo warmińsko-mazurskie. Kobieta wyszła z domu dziewiątego grudnia w poniedziałek o godzinie trzynastej. Do tej pory nie wróciła oraz nie nawiązała kontaktu z rodziną. Sytuacja jest dramatyczna, tym bardziej, że siedemdziesięciotrzylatka cierpi na demencję starczą i choruje na cukrzycę. E, sprawa poważna. No, i oni się chyba do mnie zwrócili. Dzisiaj mamy piątek, czwartek, środę, środę, wtorek, wieczór albo w środę. Starałem się bardzo szybko działać. E, już tego samego dnia, jak się do mnie zwrócili, e, określiłem pewne miejsce w lesie, e, ale to robiłem na szybko, bez przygotowania, e, mając do dyspozycji tylko zdjęcie e, z internetu. Tej pani żadnej rzeczy nie miałem. Oni wysłali rzeczy, ale to tutaj się czas liczył i wyobraźcie sobie, że określiłem pewne miejsce. Jeszcze tej samej nocy przeszukiwano to miejsce, nie znaleziono tej pani. Ten pan zadzwonił do mnie i powiedział, że brak efektu, więc przystąpiłem po raz drugi do wizji. Tym razem się zawziąłem i trwało to wiele godzin. Ja mu obiecałem, że wyślę mu mapę z naznaczeniem drugiego terenu w, w ciągu godziny, dwóch. Trwało to do wieczora. Do późnego wieczora, gdzieś około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej wysłałem jemu mapę z konkretnym miejscem. I teraz słuchajcie. To się wydaje takie proste. No, kobieta w niewielkiej miejscowości wyjeżdża rowerem w tej miejscowości i nie ma jej. E, e, I teraz tak, słuchajcie. E, I wyobraźcie sobie, że, że e, jakbyście sobie otworzyli na mapie, na Google Maps to miejscowość Iłowa Osady, no to macie okolice. Gdzie ona mogła pojechać? W którym kierunku? Słuchajcie, musicie trafić w punkt. Ale przecież macie trzysta sześćdziesiąt stopni obszar. Nie wiadomo, jak daleko pojechała. Nie wiadomo w ogóle, czy z tego Iłowa wyjechała. Może pojechała bardzo daleko, a może nie pojechała daleko. A może jest koło domu. Zawsze, kiedy jest wyjaśniona sprawa, wydaje jej się ona prosta. Ale to nie jest tak. Siedzicie przed zdjęciem i macie sto tysięcy alternatyw do domysłu. E, kiedy cały dzień siedziałem po raz drugi nad wizją, nad panią, nad tą panią, skojarzyło mi się, że ona jest między obszarem, gdzie są dwie hale. Okazało się, że to były kurniki. To nie były kurniki już w Iłowie Osada, tylko były to e, e, kurniki e, we wsi albo w okolicach wsi Sochy. Ta wieś jest o kilka kilometrów oddalona od Iłowa Osady.
I miałem wrażenie, że tak jak są te obiekty duże, e, dwa stoją, tak mi się w wizji skojarzyło, to muszę pójść w bok, w tą stronę, nie w kierunku tych obiektów, tylko w boczną stronę i tam będzie taka rzeczka i bagna. I ona leży na tych bagnach. Naznaczyłem to na mapie, to jest ta moja mapa, którą wysłałem mailem i zasugerowałem miejsce. Zaznaczając, że nie jestem tego pewny, że jak otrzymam mapę, rzeczy jej osobiste, żebym mógł je powąchać, dopiero wtedy ta wizja będzie miała smak. Rano dzisiaj otrzymałem es em es a, bo już w nocy oni nie pojechali w to miejsce. E, rodzina i ekipa poszukująca, bo tam sporo osób szukało i policja. I od tego pana otrzymałem rano es em es, jeszcze jak te rzeczy do mnie nie dotarły, że panie Jackowski, niech pan już się nie zajmuje sprawą, e, wszystko wyjaśnione, oddzwonię. Ten pan oddzwonił dopiero do mnie po południu. Napisał, oddzwonię jak ochłonę. Zadzwonił do mnie już właśnie pod wieczór dzisiaj i powiedział, że <clears throat> w tym miejscu, które naznaczyłem, znaleziono tam, nawet ekipa poszukiwawcza nie chciała iść w to miejsce, ponieważ słuchajcie, tam były straszne gęstwiny i, i były bagna. Na tyle dramatyczne te poszukiwania były, że dwie osoby z ekipy poszukiwawczej wpadły w te bagna. Jeden, jednego wyciągnięto prawie całego mokrego, bo wpadł w jakąś dziurę bagnistą, a drugi do połowy wpadł. I jednego i drugiego bezpiecznie wyciągnięto i się nic nie stało. E, może by nie przeczesano całego terenu z powodu trudnego terenu i, i, i wątpliwości, gdzie taka starsza pani z rowerem jeszcze mogłaby pójść tam, w takie akurat miejsce, ale e, ktoś znalazł rower. I ten rower w tym miejscu, w trakcie tych poszukiwań, już dał pewnik, że ona tu gdzieś w okolicy musi być. No i poszli dalej w to bagno, w ten punkt, który ja wskazałem i tam, e, o dziwo, kobieta nie była pomoczona, tam leżały zwłoki kobiety e, i e, nie leżała ona w żadnym bagnie, czyli na tyle miała szczęście, że nie zapadła się w żadną zapadlinę, tylko doszła w jakieś miejsce i upadła. Być może e, zasłabła, jak tutaj pisze, że mogła mieć, miała cukrzycę, więc, więc wiadomo, jak organizm działa, jeżeli w odpowiednią porę nie ma, e, nie otrzyma insuliny. E, tak czy inaczej, dla rodziny e, prawie tygodniowy koszmar zakończył się i Bogu dziękuję, że jestem, że jestem jakimś cieniem e, kogoś, kto przyczynił się do pomocy, do odnalezienia zwłok tej pani. Tak jak mówię, w tym tygodniu to są drugie moje zwłoki, ponieważ w Ełku wskazałem też trafnie miejsce, gdzie utopił się człowiek, też okoliczności, bo wyszedł, wyszedł człowiek z, z restauracji, gdzie jakaś była impreza zakładowa, wesoły mężczyzna, mężczyzna, który nie miał powodu do samobójstw, niestety wyszedł. Ja określiłem, że on doszedł do jeziora Ełckiego i są barierki przy brzegu i on się przechylił przez te barierki, wpadł do wody i tam go też znaleziono. Proszę Państwa, To tak jest. Zobaczcie. Można się mądrzyć i opowiadać wam historię z mchu i paproci. Tworzyć filozofię. Zawsze się znajdzie słuchacz, który tego wysłucha, a, a zawsze się też znajdzie ktoś, kto w to uwierzy. Czy widzicie, żebym ja wam tu opowiadał o jakichś historiach związanych z aurami, z y, fruwającymi aniołami, z różnymi historiami? Nie, bo ja jako jasnowidz, jako wytrawny jasnowidz, jako ktoś, bo nieraz mi zarzucacie, dlaczego pan się chwali? E, dlatego, że mam czym. Bo to nie jest tylko chwalenie, to jest też duma. Moja duma. E, proszę, to e, tą panią poszukiwaną, ja ją wskazałem. Ja dzisiaj dostałem podziękowania za wskazanie zwłok tej pani. Więc e, to jest duma w tym miejscu naznaczonym przeze mnie. W innej miejscowości, jak zaginęła, znaleziono jej zwłoki na bagnach. To jest efekt prawdy tego, co się robi. I teraz zrozumcie, e, że ja to, co robię, staram się to robić, żeby to miało sens, żebym ja e, rzeczywiście miał w tym efekty, czyli ta metoda działa. Więc zrozumcie, że to, co ja wam opowiadam, to, co ja wam mówię na tematy, powiedzmy, związane z, z tamtym światem, jak mi, to tu właśnie ustalmy jedną rzecz, mi się tak nie wydaje, ja tak to czuję, to do mnie przemawia. Powiem wam rzecz niezwykłą jeszcze z dzisiaj, no bo najważniejsza sprawa dzisiejszego dnia to jest ta pani. W tym tygodniu też znalazłem kotka, e, gdzie ludzie mi tu w mailu podziękowali, że w tym rejonie, gdzie wskazałem, znaleźli kotka błąkającego się. E, to ładne, że można poczuć zmarłą osobę. E, właściwie żywą osobę. Impuls dała mi ta pani. To fajne, że dalej jesteśmy. Wiecie, dzisiaj rozmawiałem z człowiekiem, który przeżył, człowiek z centralnej Polski, dokładnie z województwa wielkopolskiego. E, bardzo mądry, pokorny człowiek, który przyjechał do mnie, e, z którym jeszcze będę rozmawiał e, telefonicznie jutro. E, opowiedział mi niezwykle dramatyczną historię i bardzo niezwykłą historię. Otóż temu człowiekowi w przeszłości, ileś tam lat temu, z powodu jakiejś choroby zmarł kilkuletni syn. E, po tej tragedii pocieszało go to, że miał on e, drugiego syna i cieszył się tym synem do dwudziestego roku życia, jego życia. E, syn e, pracował w służbach mundurowych, jeżeli się nie mylę, był policjantem. I jego syn pewnego dnia w tym roku, wracając, wracając do domu, gdzie z rodzicami mieszkał, e, e, stał się wypadek. On jechał w, bodajże Fordem. E, trzy samochody osobowe uczestniczyły w kolizji. Niestety e, tak, wszystkie te osoby ocalały z tego wypadku, oprócz jego syna. Syn zginął na miejscu. Drodzy Państwo, podwójna trauma, stracił dwoje dzieci, ale coś innego się stało, coś jeszcze bardziej niezwykłego. Otóż ten pan opowiada taką historię. W dzień, to się stało nad ranem, kiedy do tego wypadku doszło. W dzień po tym wypadku, w pierwszy dzień, ten pan mieszkał w bloku, na trzecim piętrze mówił, jego sąsiedzi, mąż z żoną, dorośli ludzie, szli klatką schodową na czwarte piętro, tam gdzie mieszkali, czyli mieszkali nad nimi. I na półpiętrze, na półpiętrze przed trzecim piętrem, idąc z miasta, wchodząc na tą klatkę, wchodząc do góry, na półpiętrze spotykają, <laughs> znaczy widzą ich syna. Widzą tego pana syna. Eee, uważajcie, co ten pan mówi. Oni wiedzieli już o tym wypadku. Oni wiedzieli, że to się wydarzyło, że ten syn nie żyje. A oni idąc klatką schodową, na półpiętrze widzą syna jego w, cie, w czarnym pół, w czarnym moro. I ten syn, o dziwo, nigdy się nie jąkał, a jąk, jąkając się, mówi do nich, on stoi tam i mówi, dlaczego? Po chwili powtarza drugi raz, dlaczego moi rodzice płaczą? On takie pytanie im zadał. A oni w tym szoku, oni byli zdezorientowani. Mówią mu, nie chcę tu powiedzieć imienia, dlatego skłamię imię. Paweł, my wszystko wiemy. Oni tymi słowami chcieli mu powiedzieć, że wiedzą, że on nie żyje. I ten mężczyzna w taki szok wpadł dziwny i mówi, chodź szybko, chodź do góry. Poszli do góry, mówili, powiedzieli, że jak wchodzili do góry, to ta pani zerknęła jeszcze, że on się kierował w kierunku drzwi, gdzie mieszkali rodzice. I on mieszkał.
E, dopiero po jakimś czasie, po paru godzinach zeszli i powiedzieli im, co widzieli. Oczywiście wtedy oni byli bardzo w dużym szoku i, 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 i nie brali aż tych słów tak mocno e, poważnie. Natomiast e, ten pan powiedział mi, że e, ten, ci ludzie to są poważni ludzie i oni mieli duży problem, żeby w ogóle im to powtórzyli, bo bali się ośmieszenia. Ja wiem, że dla państwa to może wyglądać e, dziwnie, może to wyglądać niewiarygodnie i tak dalej. Ja też bym nie opowiedział wam tej historii, gdybym nie widział reakcji mężczyzny, gdybym nie widział po mowie z człowiekiem e, widać, e, czy mam do czynienia z kimś nawiedzonym, czy normalnym. To był jak najbardziej normalny, e, rzeczowo mówiący człowiek. E, co ważne, powiem wam tak, e, e, dalej bym się wahał, bo to coś nieprawdopodobnego. Sąsiedzi wchodzą na półpiętro i widzą ich syna, mają świadomość, że on nie żyje. To jest szok, wiecie. Ktoś by uciekł, ktoś by krzyczał, ale to jest w takim momencie zachowanie nie wiadomo jakie, bo to jest szok. Ale chcę wam powiedzieć jedno. Ja już to mówiłem w którejś z audycji. Kiedyś, kilka lat temu, będąc u siebie na podwórzu, tu gdzie mieszkam, w tej kamienicy, stojąc przy garażach, drewnianych, starych, po niemieckich garażach, e, sąsiad mój e, od wielu lat po wypadku jest, jest na wózku inwalidzkim. Jesteśmy prawie rówieśnikami. Niestety on jest ode mnie o dwa lata młodszy, z czego zawsze mu zazdroszczę. I e, rozmawiamy sobie. I nagle widzimy obydwoje, że wybiega wysoka, szczupła postać. My widzieliśmy cień, bo tu światło, to był wieczór koło dwudziestej drugiej, światło od latarni z ulicy padało, więc po, robiło to cień, cień sylwetki. Zza ściany na podwórze wyskoczył postać mężczyzny wysokiego, szczupłego, zrobiło takie salto, że do, nogi górą przeleciały. Moim zdaniem ręce nie dotknęły w tym salcie ziemi, tylko się wbrew prawom fizyki odbiły. A sąsiad twierdzi, że on dotknął ziemi. No nie wiem. Ja widziałem, że on nie dotknął ziemi, ale czy by dotknął, czy nie, to musiała być to wysoce wysportowana osoba, jakiś sportowiec, który by przez całe podwórze takie salto zrobił. I tym samym saltem wrócił z powrotem i schował się za murem. I cisza. Ja natychmiast pobiegłem. To, to od tego miejsca byłem z siedem osiem metrów. Pobiegłem, nikogo tam nie było. Na chodniku nikogo nie było. Stałem tam i nie wierzyłem, bo nie mógł się nikt zapaść pod ziemię. Słuchajcie, na drugi dzień cały Człuchów obiegła wiadomość. Ja nawet powiem, bo mówiłem to żonie tego pana. Na tego pana mówili Benek w Człuchowie. To był właściciel dużego hotelu w Człuchowie. Ja go znałem, szanowałem. To był człowiek z charakterem. Wiele lat się znaliśmy. Kiedyś w przeszłości, w dalekiej przeszłości znalazłem mu skradzionego mu Mercedesa. W Gdańsku mu wskazałem tego Mercedesa i tam go znalazł. Natomiast Nasza znajomość była taka dzień dobry, dzień dobry na ogół. Taki dystans. E, ale zawsze wiedziałem, że jest to facet z charakterem. E, ten człowiek, ten człowiek e, niestety e, w którymś momencie swego życia popadł w e, pewną depresję i niestety popełnił samobójstwo w Bydgoszczy. Pojechał do Bydgoszczy, był w dużym, e, dużym takim e, parkiecie, e, galerii, galerii w Bydgoszczy i niestety z najwyższego, jadąc schodami do góry, z najwyższej nogi e, przez barierki i spadł na sam dół tej galerii. Chyba dwa piętra, to była śmierć na miejscu. Słuchajcie, wtedy kiedy ja widziałem tą, z sąsiadem tą postać, to w ten dzień on popełnił samobójstwo, a w Człuchowie wszyscy się dowiedzieli dopiero o tym na drugi dzień. Ja myślę, że ten człowiek po śmierci pokazał nam się, pokazał mi się tu, tu koło mojego domu. Wiem, że to brzmi niewiarygodnie, ale ja to widziałem. Mam się za poważnego człowieka, więc i sąsiada także, więc uwierzcie mi, że robiąc tą audycję i mówiąc to, wstyd mi by było przed sąsiadem, żebym opowiadał jakieś bzdury. To, to jest prawda, co wam opowiadam. E, manifestacje po śmierci osób. Dlaczego tak się dzieje? Wiecie dlaczego? Dlaczego w ogóle też można poczuć i tą panią, i w końcu przez samo zdjęcie elektroniczne potrafiłem perfekcyjnie wskazać, gdzie są jej zwłoki. Słuchajcie, wiecie dlaczego? Dlatego, że jak człowiek umiera przedwcześnie, przecież ta pani w gruncie rzeczy też umarła przedwcześnie. Gdyby ona nie wyjechała w momencie tej demencji rowerem z tego Iłowa, osady, to prawdopodobnie by żyła. siedemdziesiąt trzy lata miała, mimo chorób, yy, funkcjonowała. To ten wyjazd spowodował, że e, gdzieś pobłądziła, że nie dostała prawdopodobnie insuliny e, w odpowiednim czasie, zasłabła i e, nastąpił zgon. E, Każda z tych osób, czyli czy to jest wypadek, czy to jest samobójstwo, czy to jest, słuchajcie, e, śmierć z powodu jakichś już, już problemów z pamięcią i tak dalej, to te osoby wszystkie mogłyby jeszcze żyć. Były w nich siły witalne. Witalne. I teraz słuchajcie, działa to w taki sposób, że dlaczego ten pan, mój znajomy, po śmierci swojej zrobił takie salto, pokazał się nam? Dlatego, że on miał jeszcze siły witalne, bo miał jeszcze baterię do życia. Przerwał sobie to życie i tą siłą jeszcze mógł tutaj w jakiś sposób się e, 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 ekspresyjnie zachować jako dusza. Druga rzecz to to, ten dwudziestoletni chłopak, mężczyzna, który zginął, miał na tyle w sobie siły witalnej, że wrócił do domu. Mało tego, zadając pytanie do rodziców, dlaczego, dlaczego, dlaczego oni płaczą?
E, a oni mówią, ja skłamię imię, Tomek, my wszystko wiemy. I w tym momencie ten mąż w szok wpadł. Zląkł się, prawda? I wziął ją za rękę i poszli wyżej. Ta kobieta patrzy, że on się kierował w kierunku drzwi. To były siły witalne. Dusza w tym momencie ma na tyle siłę, że jest w stanie, że jest w stanie się pokazać, jest w stanie, mało tego, to pytanie właśnie, dlaczego, dlaczego moi rodzice płaczą? E, to pytanie e, świadczy o jednej rzeczy, uwaga, że on nie był świadomy, prawdopodobnie, że zginął. On na pewno czuł się dziwnie, ale on nie miał tej świadomości, że zginął, bo był w szoku, bo gdyby wiedział, że, gdyby znał sytuację, że zginął w wypadku, okej, jako dusza dalej funkcjonuje, rozumiałby płacz rodziców, ale on wraca do domu. Jest w jakimś dziwnym stanie, nie wraca samochodem, coś się musiało wydarzyć, ale jest dalej. A o co, o co chodzi rodzicom? Dlaczego płaczą? Dlaczego mnie nie słyszą? Rozumiecie? To tak działa. E, nie gadam o głupotach. Mówię wam rzeczy, które na co dzień, z którymi mam styczność, z zaginionymi. Zrozumcie, ten świat się wcale przed nami nie kryje, tamten świat. Tamten świat wcale nie jest tak tajemniczy dla nas. E, przynajmniej mi się tak wydaje po tych moich doświadczeniach. E, siła witalna pozwala bardziej, e, bardziej dać poczuć osobę. E, poczuć sytuację, którą można odczytać. Dlatego proszę was o jedno. E, przekazuję wam, e, oczywiście nie w sposób fachowy, nie jestem do tego przygotowany e, merytorycznie, e, nie jestem jakimś wykładowcą, jestem zwykłym człowiekiem, który na co dzień para się i nęka się, czy jest w stanie znaleźć tą kobietę, czy nie. Siedzi przed mapą w komputerze i mówi, ja pierdzielę, a gdzie ona mogła pójść, a może poszła, a może nie, a może ten rower żyje, a może jest w szpitalu, a może ktoś ją autostopem, a może to, a może... Tysiąc myśli, każda z nich nieprawdziwa. I w końcu to jedno poczucie. W końcu ten jeden impuls, ale to prawdziwy. To coś, to połączenie z nią lub jej ze mną. I wybijcie sobie z głowy złe duchy, omamy. Zostawmy to Kościołowi. Szanuję Kościół, ale zostawmy to im.
Te osoby przed chwilą żyły i nie były złymi duchami. Gotowały, wychowały dzieci, e, wnuków, ciężko pracowały. To jest prawdziwa emanacja dalej, że jesteśmy. Nie jest to piękne? <laughs> To jest piękne. Nie boimy się śmierci. Nie boi, boimy się nieistnienia, niestanowienia o sobie. Tego nie ma. Jesteśmy dalej. Na pewno jesteśmy dalej. I nigdy. Herbatka z prądem nie. Herbatka sama. <laughs> I uwierzcie mi, tu to ktoś tak napisał. I uwierzcie mi, że to, co mówię wam, to są jakieś moje wynurzenia z tego, co mi coś podpowiada. Jak na przykład mówię wam, że od wielu lat mam, nachodzi mnie, ja nawet o tym nie myślę, nachodzi mnie takie poczucie. Stary, jak umrzesz, to się ockniesz i powiesz, ja pierdzielę. To było to? Ja tak się tym życiem przejmowałem? No właśnie. Potraktujmy to w taki sposób. Zastanówmy się nad tym i proszę was, nie musicie mi ufać, ale nie możecie mi zabrać jednego. Skoro mnie już słuchacie, to traktujcie to, że Jackowski oddaje wam cały sens swoich przemyśleń, jaki ma. Uwierzcie mi, że gdybym czuł się, nie wiem, hochsztaplerem, kimś niepoważnym, graczem, to te swoje historie bym tak ubarwił, te swoje historie bym tak e, nieprawdziwie złożył, że one by były o wiele bardziej ciekawe. Ale nie miałoby sensu siedzenia tutaj przed tą kamerką i gadania wam tego. Ja za chwilę muszę iść jeszcze napalić w piecu, więc długo nie pogadam. E, ale dzisiaj zrobiłem tą audycję w pośpiechu tylko i tak późno, tylko dlatego, bo pracowałem wcześniej, e, od rana dzisiaj, a tylko dlatego, że, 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 że proszę. Prawda? Czyli moja filozofia przejawia się z prawdą na co dzień, tą samą metodą pracując. To jest uczciwość jasnowidza. E, I, i, i to nie jest łatwe. To jest gnębienie się. Ja też się dwa czy trzy dni gnębiłem, czy ja znajdę tą panią, czy nie. Dzisiaj ten pan który właśnie mi podziękował, po, który się zwrócił do mnie w sprawie tej pani z rodziny, powiedział mi jedno. Panie Jackowski, ja musiałem tam walczyć o pana, bo o panu różnie tam mówili i, i jak pan wskazał te bag-, ten bagnisty teren, jak oni się jeszcze skąpali w tych bagnach, tych dwóch z ekipy poszukiwawczej, to zaczęli wręcz na pana tam wydziwiać. I ja, tylko mój upór, a później ten rower znaleziony spowodował, że doszliśmy tam dalej i znaleźliśmy zwłoki. Więc, więc zrozumcie, to, to, to jest szarpanina się, to e, nikt nie musi mnie w takich sytuacjach... Zwróćcie uwagę, że ludzie zwracający się do mnie w takich sprawach, to ci ludzie e, nie, specjalnie nie muszą zastanawiać się nad jasnowidzeniem. Ci ludzie na ogół do, do mnie podchodzą jak do hochsztaplera. Dobra, no, do jasnowi-, no nie, mo-, nie możemy znaleźć przez parę dni, nikt nie może znaleźć jej, żywej czy nieżywej. No dobra, jakiś jasnowidz. No nie wierzę w jasnowidzów, ale dobra, no jasnowidz, no jakie mamy już inne wyjście. I zrozumcie, ja też występuję w takiej roli niewiarygodnej. To, to są trudne rzeczy, odpowiedzialne, szarpiące moją moralność, ale e, liczy się efekt. E, liczy się efekt e, i zrozumcie, tak samo prawdziwie, jak szukam osób zaginionych, jak robię inne sprawy w wizjach, tak samo uczciwie mówię wam o swoich przemyśleniach. Mówię wam o swoich doznaniach, o pewnych doświadczeniach, które zmieniają moją tezę i teorię na, na życie, na egzystencję tu i teraz i, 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 i inną egzystencję, która jest ważniejsza od naszej obecnej. No i będziemy to toczyć dalej. Dziękuję za to, że, że jesteście. I do jutra, do niebawem. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was. Dobrej nocy.